Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu na kanale Mister Misiek Poleca. Zrób to sam, dasz radę. Witam Was serdecznie po świętach. Mam nadzieję, że dzisiaj już kac minął. Wiadomo, święta to trzeba popić, odchamić się, odpocząć. Trochę czasu z rodziną, trochę z przyjaciółmi. Pogoda była świetna, więc można było sobie wychillować, jak to chyba się teraz mówi, tak? Modnie. Więc zapraszam do subskrybowania. Nie wiem, czy gdzieś na jakimś kanale nie słyszałem, ale chyba w, gdzieś w internetach. Nie bądź uj. Literki C H nie było. Nie bądź uj, subskrybuj. Więc zapraszam jeszcze raz do subskrybowania, do oglądania, bo myślę, że możecie z tego kanału się wiele nauczyć. Mamy tutaj, moi drodzy, koło zamachowe, które leży już normalnie na półce do sprzedaży. Każdy, kto potrzebuje, może kupić. Fakt faktem, sprzedajemy tego bardzo mało, ale jednak się sprzedaje. A więc pewne rzeczy muszę kupować, ale niektóre rzeczy mam, więc jeżeli mam, to Wam to pokażę. I jeżeli Wam się podoba to, co robię, możecie wesprzeć kanał. Zapraszam do zrzutki. Macie link do zrzutki w opisie każdego filmu. Zapraszam do kontaktu, jeżeli ktoś potrzebuje. Numer też znajdziecie w opisie. Ale zapraszam do grupy facebookowej. Tam też co jakiś czas coś fajnego wpada. A tutaj, jak ja powiedziałem, te koło zamachowe to jest koło zamachowe ogólnie nazywane pospolicie kołem starego typu. A dlaczego? Ponieważ te koła to jest sprzęgło trzyłapkowe i trzyłapkowe było montowane w starym typie silników, w starym typie skrzyń biegów w dwóch wersjach. Koło zamachowe do cztero- i sześciocylindrowego jest takie same, nie ma różnic, różni się dopiero sprzęgło. Więc troszeczkę źle powiedziałem, że występowało koło zamachowe jako koło zamachowe występowało jako jedno, a sprzęgła występowały dwa. O, i zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Eee, od czego zacznijmy? Jeżeli ktoś koło zamachowe sprawdza, bo to jest film instruktażowy, Ile ma wynosić głębokość koła? To czterdzieści chyba jeden. Tak, czterdzieści jeden zero pięć. To pięć setek to może być błąd pomiarowy. No ale czterdzieści osiemdziesiąt sześć, ale to czterdzieści siedemdziesiąt sześć, więc tutaj nie podniecałbym się aż tak bardzo, ale blisko czterdziestu jeden milimetrów. Między tą płaszczyzną, tą, a tą. Gdzieś na jakimś kanale widziałem, że należy zachować, to jest wymiar odtąd dotąd, to jest wymiar sprzęgła. Tego się już nie szlifuje, tylko wymiar sprzęgła to jest to, a to. Są oczywiście sprzęgła, że to i to jest równo, ale za wiele się z tym zrobić już nie da, bo tego się nie wybierze. Więc czterdzieści jeden milimetrów to jest wymiar nominalny pomiędzy płaszczyzną a krawędzią koła. Jeżeli toczymy tą płaszczyznę, toczymy także tą płaszczyznę. O tyle milimetrów, o tyle setnych czy milimetrów, o ile zebraliśmy to, zbieramy to. Tak, moi drodzy, to wygląda. Wam zaraz też inne wymiary podam. Przepraszam, ale takie spanie mnie zamula. Normalnie koło zamachowe, oczywiście przykręcone na sześć śrub, jeden kołek. Sprzęgło przykręcone na śrub piętnaście, jeżeli dobrze pamiętam, sorry. Koło, sprzęgło przykręcone na śrub dwanaście i trzy są do piasty W O M. I teraz tak, różnica, jaka występuje pomiędzy sprzęgłem, między cztero a sześciocylindrowym, zostanie za chwilę omówiona. Ale pierwsza różnica to już jest w tarczy sprzęgłowej. Tarczę sprzęgłową oczywiście można sobie zmierzyć w ten sposób. Ta wysokość czy ta wysokość, który jest wyżej, to do przodu. I w tym przypadku powiem Wam szczerze, że ta strona jest dłuższa. Więc dłuższą do silnika. Oczywiście przy składaniu należy zwrócić szczególną uwagę, najlepiej mieć stary wałek sprzęgłowy, aby ta tarcza sprzęgłowa była idealnie na środku. Nie z prawej, nie z lewej, tylko na środku. I przy przeskładaniu należy kręcić kołem zamachowym, aby ta piasta nie została wciśnięta do środka, bo tarcza nam się pokrzywi. Wtedy nie będzie, będzie ciągnął, nie będzie wysprzęglał. I różnica między czwórką a szóstką jest następująca, moi drodzy, w trzyłapkowym sprzęgle, że tu mamy osiemnaście zębów w starej czwórce, w szóstce mamy zębów dwadzieścia dwa. Co za tym idzie, wałek sprzęgłowy ma trzydzieści pięć, trzydzieści milimetrów w czwórce, trzydzieści pięć milimetrów w szóstce. Oczywiście, że te ciągniki przeżyły P G R i są różne kombinacje. Ostatnia kombinacja, z którą miałem do czynienia, to była taka kombinacja u klienta, gdzie miał koło zamachowe do czwórki założone, yy, przytoczone. Sprzęgło miał od szóstki, tarczę miał od szóstki i resztę miał wałek sprzęgłowy, wszystko od szóstki, więc yy, z racji, że my się nie dogadaliśmy, ja nie wiedziałem, że tam jest taka kombinacja, wałek sprzęgłowy poszedł, poszedł cieńszy i tarcza poszła cieńsza do tej czwórki, tak jak powinno być. No ale już W O M u nie ruszaliśmy, bo by trzeba około pięćset czterdzieści obrotów jeszcze zmienić, więc już tam W O M został od szóstki. W tej chwili klient ma tylko gwiazdę, W O M i koło podwójne od sześciocylindrowego zamontowane w czterocylindrowym. No i to właśnie tak jest, jak się kupuje przez internety, że nie zawsze, jak P G ruśniki gdzieś tam pseudomechanicy byli, no to już tego się powiedzmy szybko naprawić nie da. Tarcza sprzęgłowa ma dziesięć milimetrów grubości i to jest wymiar nominalny. Teraz od tej powierzchni tarczy do tej krawędzi powinno być po odjęciu tarczy czterdzieści jeden minus trzy, minus dziesięć, trzydzieści jeden milimetrów. Czego już nie zmierzę, bo chociaż zmierzę. I tak mi się wydaje, że tyle powinno być. Aha, znowu się cale włączyły.
No, gdzieś mi uciekł milimetr. A, bo może po skosie delikatnie. No ale jest trzydzieści jeden. Gdzieś tam ruszyłem delikatnie, ale trzydzieści jeden. Więc tak to wygląda. Teraz ja sobie to wszystko ustawię na środek. I tu mamy cztery otwory. Raz, dwa, trzy, cztery. Bo w tych miejscach, moi drodzy, przychodzą cztery tulejki centrujące. O. Jedna, druga. Tu jak coś mam drugą też. Trzecia i czwarta. Ja ich wbijał nie będę, ale one za zadanie mają utrzymać obudowę sprzęgła i mają wycentrować też piastę W O M u, tak żeby nie było na śrubach yy, bicia. Ktoś tak sobie to wymyślił, tak to zostaje. Ja, moi drodzy, rozpakowuję już sprzęgło, bo mam też, tylko oczywiście to sprzęgło przyniosłem. Dobra, moi drodzy, musiałem troszeczkę pokombinować, ale już mam. Pokrywa sprzęgła ma jeden otwór większy, drugi większy, muszą przyjść obok siebie. To jest... Inaczej się tego złożyć nie da. O, tu przychodzi mały, tu jest duży z dużym, tu jest duży na piast. Zobaczcie, i teraz łapki wystają. A, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Od środka tego sworznia do płaszczyzny tarczy dociskowej jest czterdzieści pięć milimetrów. Od środka sworznia do płaszczyzny jest czterdzieści pięć. Jeżeli chodzi o od brzega, no to będzie czterdzieści. Należy też zwrócić uwagę, tutaj przed montowaniem, jak są nowe części, żeby tutaj ta tarcza nie wchodziła na siłę, ponieważ ona pracuje. Więc jeżeli coś, to delikatnie trzeba po prostu papierem ściernym te krawędzie ostre przyjechać. Ja sobie to na razie wsadziłem, wszystko o, pracuje, żebym suwmiarki nie poniszczył, więc biorę się za śrubki Sobie cztery śrubki przykręcimy jak w czterołapkowym sprzęgle, bo kto widział, ten widział. Spójrzcie, jak wyglądają łapki, moi drodzy, bo to też jest bardzo ważna rzecz. Także sobie pozwolę tu wszystko jeszcze opukać, przepukać młoteczkiem w każdą stronę, bo to jest koło zamachowe Korursa. Pokrywę robię, robiło, widzę, Chełmno. I ja po prostu chcę, żeby to nam wszystko grało i buczało. Więc pewne rzeczy są dla mnie może nie nowością, ale albo robić coś dobrze, albo nie robić tego wcale. Takie jest moje zdanie. I siedemnaście nasadka. A bo najpierw jeszcze mam tutaj pod ręką wkrętarkę. No, co mogłem, to dokręciłem tak. Co nie mogę, trzeba będzie kręcić ręką. Ale widzę, że już będzie ten problem natury fizycznej, bo pneumat byłby do tego dużo lepszy, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
Musieliśmy dać piątą śrubę, ponieważ to, te łapki już dochodzą, a ta nadal się opiera. O, a ja po prostu nie chcę. O, już łapka się chowa, co na pewno na filmie będzie bardzo dobrze widoczne. I teraz jest inny problem, moi drodzy. Mam za długie śruby. Niestety. Wziąłem sobie śruby trzy centymetry, zamiast dwa i pół. I już mamy problem. Ale taki problem to nie jest problem. Bo damy kilka podkładek więcej i temat sam się rozwiąże. Już sobie przyniosłem. Boże, tak wszystko lata.
Dobra, nie wiem, czy tam coś widać, czy nie widać, ale już przekręcamy kamerę z powrotem i już wam wszystko pokazuję. A mianowicie, moi drodzy, o, nie da się. Przy prawidłowym skręconym sprzęgle te wszystkie śruby są dokręcone na maksa, dopierdzielone, skręcone, łapki wchodzą do środka. I teraz, o, tu coś jeszcze jest niedokręcone, bo tu już łapka doszła, a tu jeszcze mamy wysokość, różnicę wysokości. No i jest. Już to też staram się naprawić. Dobra, poprawiłem. I teraz zobaczcie, łapki już, bo to mi lata, będzie latało, ponieważ nie jest przykręcone. Dopiero tutaj powinno być ustawione. To jeszcze ma regulację, widzicie? Powinno być ustawione i dokręcone. Ale to jest mniejsza o większość. Tę różnicę też mamy tutaj, jedyną różnicę, jeżeli chodzi o cały kompletny docisk, między czwórką a szóstką. Tu jest szesnaście frezów, a czterdzieści cztery milimetry, a w szóstce mamy osiemnaście frezów i czterdzieści siedem milimetrów. To jest cała różnica. Większej różnicy nie ma. Kto kiedyś kombinował, ten wie. Widzicie, że łapki już się schowały, ustawiły się w miarę równo, bo jest już koło praktycznie dokręcone dookoła, ale już mniejsza o większość, nie będziemy tutaj tworzyć. I teraz należy wyregulować łapki. No i jest tutaj problem, moi drodzy, wynikający z tego, że te nakrętki często są za grube. Jeżeli ktoś potrzebuje nakrętkę, pasuje wąska od sześćdziesiątki, ale Prawidłowo wyregulowane sprzęgło to różnica pomiędzy tą krawędzią tu, piasty W O M, a górą łapki prawidłowa to jest dwadzieścia. O, znowu mi kurwa tą suwmiarkę, przepraszam was bardzo, ale ta suwmiarka niedługo skończy u mnie żywot. Tak się nie da pracować. O. Teraz mam trzydzieści trzy milimetry. Więc żeby to prawidłowo ustawić, muszę wyregulować śrubką. No, od dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech milimetrów. I teraz jak to zrobić, żeby te śrubki wyregulować? Hmm. No niestety metodą prób i błędów. Zobaczymy teraz, ile mamy. No powiedzmy, że tak. Mamy dwadzieścia dwa milimetry. I zobaczcie. Nie wiem, czy będzie to widać. Tu, na tych dwudziestu dwóch milimetrach, nawet wykręćmy to na dwadzieścia cztery, to musi być bardzo wąska nakrętka, żeby to skontrować. Jeżeli ktoś ma gibkie palce, to oczywiście może założyć nakrętkę od spodu, ale tam nie ma miejsca. Tam raz, że nie ma miejsca, dwa to jest tak ciasno tam, w tym, tym i tam, że po prostu się nie da. Ale można to zrobić, tylko trzeba chcieć. I są takie możliwości, moi drodzy. Tylko trzeba te śruby wszystkie tu dookoła zluzować. Łapki muszą wyjść z powrotem, najpierw wyregulować, łapki muszą wejść do góry, skontrować od dołu i łapki się schowają. Tak jak widzieliście, łapki były na tej wysokości przed, więc schowały się dosyć mocno. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Myślę, że o tym już Wam wszystko powiedziałem, o niczym nie zapomniałem. Pamiętajcie, że to tak prawidłowo ustawione sprzęgło jest tylko i wyłącznie na fabrycznych, nominalnych wymiarach. Gdy wymieniacie samą tarczę, nie ustawicie sprzęgła w ten sposób. Więc jeżeli nic nie było robione, nie kombinowane, to tylko tarczę wymienić, zjechać, nie kombinować. Trzymta się, do następnego. Hej, cześć.